O, po kolei. Gratulacje.
Gratulacje.
Żenia. I ostatnia Xiomara.
Gratulacje.
Xiomara, gratulacje. Super.
Dziewczyny z boiska, Femina drużyna, raz, dwa, trzy, wygrywam, zielona murawa, jak czerwony dywan, na boisku silna, w życiu pierwsza liga. Mecz finał, Femina drużyna, raz, dwa, trzy, wygrywam, zielona murawa, jak czerwony dywan, na boisku silna, w życiu pierwsza liga. Mecz finał! Teraz pierwszy wers, Rebel Girls mają
There's a great
Pozostaną wspaniałe wspomnienia.
Like the first tournament.
To mój pierwszy turniej w życiu i od razu zwycięstwo. To niesamowite, aż ciężko uwierzyć.
So this really means a lot.
To wiele dla mnie znaczy i nigdy tego nie zapomnę.
And thank you, girls.
As a coach, it's really, really, I don't know, emotional to
Dla mnie jako trenerki to bardzo emocjonalny moment widzieć, jak dziewczyny odnoszą sukces pod naszą wodzą.
I don't know,
A bit of our help. Yeah.
Matki cisną kapki od śniadania do kolacji, jak kanapki.